Jak co miesiąc Home Assistant wypuszcza nową wersję oprogramowania, w której znajdziecie nowe integracje, aktualizacje, usprawnienia czy nowe feature'y. W najbliższej październikowej aktualizacji znajdziemy naprawdę sporo zmian, a najciekawsza wydaje się zmiana w dashboardach, gdzie znajdziecie nowy typ kart. Nie traćmy więc więcej czasu i zaczynamy! Pierwsza i chyba najciekawsza ze zmian dotyczy sekcji. Sekcje to nowy typ dashboardu, gdzie macie tak zwane kafelki, możecie je dowolnie rozmieszczać, zmieniać ich rozmiar, a także dzielić cały UI na tak zwane sekcje. W październikowej aktualizacji dodano nowy typ karty do sekcji, a mianowicie tak zwany heading card, czyli karta typu nagłówek. Zastąpi ona dotychczasowy tytuł w sekcjach. Karta ta będzie mogła służyć jako tytuł lub podtytuł oraz możecie w jednej sekcji umieszczać dowolną ich liczbę i będziecie mogli dzielić sekcję na coś w rodzaju podsekcji. Każda z tych heading card może mieć zdefiniowaną tak zwaną akcję. W tym przypadku wydaje mi się, że najlepszym pomysłem jest umieszczanie pod tą akcją linku do na przykład innego rodzaju dashboardu, innej karty w naszym dashboardzie, na przykład przeniesienie do innego pokoju. Możecie również dodawać do tych nagłówków encje. Będą one widoczne w prawym górnym rogu jako takie miniaturowe ikonki. Możecie zobaczyć, że ja na przykład przy pokoju dodaję na przykład temperaturę. Bardzo fajnie to wygląda. Kolejną ze zmian w sekcjach jest możliwość wyboru dowolnego koloru akcentowego ikonek. Dzięki temu będziecie mogli jeszcze bardziej dostosować wygląd całego dashboardu pod siebie. Kolejną rzeczą, jaką chciałem Wam pokazać, są zmiany w automatyzacjach, a dokładnie w syntaksie YAMLowym. Jak wiecie, automatyzację możemy edytować zarówno z UI-a, jak i tekstowo. Tutaj zmiany są relatywnie niewielkie. Chodzi głównie o zmianę słów kluczowych, na przykład trigger na triggers na liczbę mnogą, tak samo condition na conditions. A to wszystko dlatego, żeby automatyzacje czytane w formie tekstu brzmiały bardziej jako język naturalny, język angielski oczywiście, i żeby można było tworzyć te automatyzacje ciutkę łatwiej. Ja oczywiście Was zachęcam do używania przede wszystkim UI-a, gdzie jest on wiele wygodniejszy niż forma tekstowa, ale czasem jeszcze niektóre rzeczy musimy wykonać w formie tekstowej, bo nie są tam wspierane. Kolejna ze zmian już jest bardziej techniczna. Mamy tutaj usprawnienie upgrade'u. Jeśli będziecie podbijać wersję może właśnie na tą, którą omawiamy, Customowe integracje powinny szybciej zostać zaktualizowane. Jeśli chodzi o nowe integracje październikowej aktualizacji, to jest ich naprawdę sporo. Zobaczcie sobie na całą listę tych integracji. Z takich ciekawych, które zauważyłem, to przede wszystkim Google Photos. Możecie teraz dodać swoje konto na Google Photos jako media source dla Home Assistanta i możecie na przykład przeglądać z Home Assistanta sobie zdjęcia. Zachęcam Was już, żebyście sobie na własną rękę przejrzeli całą listę tych integracji. Może któraś Was bardziej zaciekawi. Kolejną rzeczą jest możliwość integracji niektórych elementów z poziomu UI, co wcześniej było możliwe tylko z pliku konfiguracyjnego. Taką najważniejszą rzeczą tutaj mi się wydaje konfiguracja notyfikacji typu push dla HTML5. Kolejną ze zmian jest dodanie nowych możliwości dla Matter w Home Assistancie. Tutaj mamy przede wszystkim nowe encje przycisków, ale takich specjalnych przycisków, jak na przykład przycisk resetu. Dodatkowo natywnie będą wspierane encje typu zawór. Dodano także support dla czujników dymu, CO2 oraz także dla czujników energii czy mocy. Kolejne bardzo fajne usprawnienie znajdziecie w ustawieniach w sekcji napraw. O ile wcześniej dostawaliście takie notyfikacje o wymaganych naprawach, na przykład gdy automatyzacja nie działała, to nigdy one nie zawierały dokładnego źródła tego problemu. Od tej aktualizacji dostaniecie dokładną listę urządzeń, które powodują problemy w automatyzacjach. Ostatnią z rzeczy, które chciałem poruszyć, są to zmiany niekompatybilne wstecz. Niestety czasem tak się zdarza, że wraz z nową wersją oprogramowania, jeśli chcemy coś usprawnić, to niestety część rzeczy przestarzałych musimy wyłączyć. Tutaj macie dokładną listę, co w tej wersji się zmienia i nie jest wsteczno kompatybilne, na przykład dla klimatu. Polecam każdemu przejrzeć sobie tą listę i zobaczyć, czy macie któreś z tych urządzeń lub integracji, czy używacie ich w automatyzacjach, bo niestety ta aktualizacja to zepsuje. Nie martwcie się, na szczęście takie rzeczy nie odbywają się często i zazwyczaj są już bardzo wcześnie komunikowane i te rzeczy już od dawna nie są używane. Omówiona październikowa wersja w momencie nagrywania tego filmiku wejdzie za parę godzin.
Jeśli Wy, tak jak ja, chcecie mieć wcześniejszy dostęp do tych wersji, instalować je na swoich instancjach Home Assistanta, to wystarczy, że zapiszecie się do programu beta wersji. Jak to zrobić? Omówiłem dokładnie w poprzednim filmiku tej serii. Link znajdziecie gdzieś tutaj w rogu. To by było na tyle, jeśli chodzi o najważniejsze zmiany w październikowej wersji. Jeśli podobają Ci się takie filmiki z aktualizacjami Home Assistanta, to nie zapomnij napisać to w komentarzu, zostawić lajka, a także nie zapomnij subskrybować mnie i nacisnąć dzwoneczka, żeby nie ominęły Cię kolejne filmiki. Cześć!